Jesteś wolny.
Cutler!
Beck!
Obiecałeś! Znajdź Trona! Pomóż mu! Nie poddawaj się!
Mieliśmy wybór. Cutter lub ja. Nie wiem, czy postąpiliśmy właściwie. To prawdziwy wojownik. Mógłby wiele zmienić.
Zdołałaś przeżyć gry i wyjść z tego w jednym kawałku. To chyba o czymś świadczy.
Pozwoliłem, żeby skazali go na derezację. Zawiodłem. Znowu.
No, no.
Pomogę ci.
Nie trzeba. Tylko ta komora lecznicza trzyma mnie przy życiu. Ale ty masz pilniejsze sprawy. Twój przyjaciel, on wciąż żyje, prawda?
Tak, do następnego cyklu.
Więc go nie zawiodłeś. Jeszcze.
Racja.
Beck! Rany, dobrze, że jesteś, wiesz, zrobiłem coś naprawdę głupiego i przydałaby mi się twoja pomoc.
Przepraszam, teraz nie mogę. Może Mara coś poradzi.
No właśnie, wolałbym, żeby się nie dowiedziała.